Słuchajcie, nie mogę tak za bardzo tutaj przypału robić. Udało mi się wbić, słuchajcie, do, do, do środka. Tak dla niepoznaki to żem się trochę tutaj, tak wiecie, zadomowił, nie? Ale tutaj chyba mam dosyć słabą miejscówkę, wiecie co? Bo wydaje mi się, że tutaj ludzie chodzą koło mnie i tak się na mnie zerkają. Mi się wydaje, że oni myślą, że ja będę chyba spowie- spowiedź prowadził. Nie wiem. Nie wiem, słuchajcie, połażę. Wiecie co, tutaj chyba nie mogę przekraczać tej, tej, tej linii. Coś mi się wydaje. Ale słuchajcie, jest bogato, jest bogato. Patrzcie, jaki jest rozmach. Ja pierdzielę, jakie to robi wrażenie. Niezła jazda, co? Patrzcie, ile to, to, to jest w ogóle, nie wiem, chyba ze sto metrów mają te liny. Ja pierdzielę. Naprawdę to, słuchajcie, robi wrażenie. Jeszcze tu podejdę do tego, do tego ołtarza. Nie no, ten żylandor, powiem wam, oni trochę przesadzili. Patrzcie, jaki zegar. To chyba nie jest chińszczyzna nawet. Ja pierniczę, ale to jest, słuchajcie, jakie to jest odwalone.
No ale ten, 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 ten żylandor, ja nie wiem, czy to w ogóle jeszcze żylandorem można nazwać. To jest w ogóle jakiś okrąg potężny. Ja nie wiem, czy wy ogarniacie, jakie to jest w ogóle wielkie wszystko. To jest... Słuchajcie, ciekawe, czy coś by mi zrobili, jakbym przeleciał tak przez tą... tą... Jest chyba jakaś ławka. Słuchajcie, powiem wam tylko jeden taki jakby, no może nie do końca duży minus, ale no odwalone wszystko jest naprawdę z takim, czy ze smakiem, nie wiem, nie odpowiem wam, bo to jakiś pieniądz chyba jest. Co to w ogóle tu? Słuchajcie, można tu się schować. Tu kobitki się kitrają, kobitki. Słuchajcie, gorąco tam jest jak cholera. Odwalone jest to totalnie z mega przepychem. No ale klimatyzacja jest nieogarnięta, więc powiem wam, w skali jeden do dziesięciu daję taką... No nie wiem, klimatyzacja to jest dla mnie bardzo ważna rzecz, więc od jeden do dziesięciu daję taką czwórkę. Jeżeli bym był w zimie, mieliby na pewno dychę, bo, bo jest zrobiony, słuchajcie, ten meczet. No jest ze smakiem, no widać, że ktoś miał tam... Ktoś miał polot, jeszcze księżyc jest. No, żem się tak spocił. Sam bym tam wziął prysznic, słuchajcie, w tej sadzawie.
Dobra, muszę, muszę sandały ubrać. Miałem ze sobą, żeby mi... Wiesz, wiecie co, no, ja nie wiem, tak nie słuchałem nawet plotek, ale wydaje mi się kiedyś... O, gdzie ja to byłem? A, w Antalyi byłem. Słuchajcie, koło meczetu byłem. I to jest chyba nawet na jednym moim filmie. Yy, sprawdźcie sobie. Ziomek szedł z taką reklamówką, dużą reklamówką wypchaną, całą butów używanych. Więc to chyba y, możecie, jak gdyby możecie połączyć kropki. Meczet, zostawiane buty przed meczetem, koleś z reklamówką, używane buta, buty. No chyba połączyliście już kropki, co? No jeżeli nie, no to słuchajcie, to ja takich, takich osób na kanale, no to nie za bardzo y, mile są widziane u mnie, bo jak ktoś... Patrzcie, jak to jest, kurczę, no nie no. No wymiata, słuchajcie, wymiata. Tu nawet te, in, te gwiazdy instra, instagramerki mdleją delikatnie. Jest to zrobione z, rozma- z rozmachem. Na bogato. Pójdziemy jeszcze z drugiej strony, słuchajcie, zobaczyć. Ale jest, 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 jest pieniądz. Ja widzę, że tu jest pieniądz. Ciekawe, dlaczego oni do, w ogóle wpuścili jakby tak, nie? Takich, takie osoby jak ja. No bo wiadomo, to dla tych z islamu, no to muzy, dla muzułmanów to my jesteśmy chyba dzicy raczej, nie? Czy może oni nas, słuchajcie, chcą tak zanęcić takim, nie? Że tu jest taki, kurde, taki bdlik, takie bogactwo. I jak my zobaczymy, to może będziemy mogli zmienić swoją wiarę, chociaż ja nie wiem, czy... Ach, czy te grzechy, które się posiada, czy to jeszcze, czy to jeszcze by dało się, słuchajcie, to ogarnąć i jakoś anulować. Rozumiecie, o co chodzi, nie? To już wiadomo, że człowiek to już nie pierwszej młodości i w tym życiu swoim trochę tam się wydarzyło tych jednak gorszych rzeczy, no lepszych też pewnie, ale wiadomo, że za lepsze to nas nie chwalą, a za gorsze rozliczają. Ale mi się, słuchajcie, kurczę, ale mi się zdanie, słuchajcie, skręciło. Możecie mnie cytować. Ostro, co? Wbijamy tutaj jeszcze do tej pieczary. Nie wiem, co tutaj jest. Pewnie kukurydzę gonią, bo tutaj wszędzie kukurydzę gonią. Ale powiem wam, słabo im idzie. Ja wiem dlaczego, ja im nie chcę podpowiadać. Kukurydza, słuchajcie, oni zamiast w garkach tą kukurydzę robić tak jak się <coughs> tak jak się robi normalnie kukurydzę po polskiemu, to oni, oni jarają tą kukurydzę, słuchajcie, na tych, Yy, jarają na grillu, słuchajcie, to jest wszystko czarne, popalone, popękane. I oni są zdziwieni, że to nie idzie. No słuchajcie, no nie róbmy żartów, to, to, to nie trzeba być jakimś e, tym ekspertem kulinarnym. Żadną tam Magdą Gessler, nie? Czy tym Gordonem Ramsayem, żeby ogarnąć temat, że kukurydzę się w garnku gotuje. To już w Polsce to już dzieci ogarniają w podstawówce. A tutaj, słuchajcie, nie czają tematu. Kurde, czy to jest na pewno ten... Coś powiem wam, jestem tak zmotany. To jest na pewno błękitny, bo widzę, że są te dachy błękitne, też je widzicie, nie? Ale powiem wam, no byłem tu wczoraj, były dwa meczety koło siebie, no ale zdecydowanie to wyglądało całkiem inaczej. Kurde, nie wiem, o co chodzi, naprawdę. No, no, no totalnie mi się to, słuchajcie, nie klei. To nie jest to miejsce. Nie wiem. Wy to mi nie pomożecie, bo jak ja sam sobie... O, albo może to jest tu. Idę tu w lewo, bo to może być tu. O, sorry, a mi się odbiło porządnie, ludzie. Po wątróbce, słuchajcie, po wątróbce u tego dziadka. dziesięć, wątróba dziesięć na dziesięć, kurczak dziesięć na dziesięć i te mielone też dziesięć na dziesięć. Dziadek jest, słuchajcie, the best, ale to macie na filmie kulinarnym, ja wam tutaj nie będę żarcia, wiecie, nie będę wam wplatał żarcia w wiarę. Dobra, czy mnie jeszcze takie, pewnie nasuwa wam się pytanie, jak tam u mnie w tym, w meczecie, czy jak byłem, czy odczułem jakieś emocje. Dobra, przełączymy się. Pewnie się zastanawiacie, jak u mnie z wiarą po wejściu do tego, do tego meczetu, nie? No bo spędziłem tam dobre pięć, tam nawet siedem minut chyba w środku. A to wiecie, to jest wszystko przepełnione tak religią, tak wiarą tą ludziom, tymi emocjami. No i wiadomo, że każdemu jednak się tak delikatnie to może, yy, no trochę, no przykleić tej wiary. Nie wiem, jak to nazwać w ogóle. Jak można, wiecie, no nie powiem, że cud, cud mnie nawiedził, nie wiem, jakiegoś Allaha czy Mahomeda, bo to się raczej chyba nie wydarzyło, a możliwe, że ten cud też tak schodzi pomału. Nie jest to takie uderzenie emocjonalne, wiecie, taki pocisk, buch i w ogóle ta wiara na was zleci. Wydaje mi się, że to w moim przypadku już w tym wieku, to te cuda to tak pomału się wkręcają. To nie jest takim, to nie jest tak entuzjastycznie, takie szybkie. Trzeba na to czasu. Ale no powiem wam, na, na chwilę obecną nie, nie odczułem żadnego takiego jakiegoś gorąca, gorąca w, u góry, na dole, czy tam jeszcze niżej. Nie, nic takiego się nie wydarzyło, więc możecie spróbować, być może u was będzie efekt jednak lepszy, bardziej porażający. No ale ja stwierdzam, że No chyba pozostaję dalej na etapie ateistwa. No niestety, niestety. No, chciałbym to pewnie zmienić. Czy akurat na tą wiarę? Nie wiem, nie wiem, nie odpowiem na to pytanie. Wiecie co? No i co? No żegnam się z wa- żegnam się z wami z tego błękitnego meczetu. Chyba to jest on. <laughs> Dajcie w komentarzach w ogóle, kto ma lepsze pojęcie, czy to jest w ogóle ten, ten, ten meczet, bo jak nie, no to niezła beka. No ale byłem w środku, jakiś jest, duży jest, błękitne dachy ma, więc też łączę w jakimś stopniu kropki, nie? Dobra, pozdrawiam, sekcja komentarzy jest wasza, a ja śmigam gdzieś na nocny spacerek dalej, nie? Wiadomo, wy jesteście ze mną, jeszcze się odpalimy, no ale to już będzie następne wejście. Do zobaczyska, hej. Tu wam zrobię jeszcze taką przebitkę, to już dla takich moich debeściaków, subskrybentów, którzy oglądają te gnioty do końca. No to wymiata, słuchajcie, ten widok, naprawdę. Dobra, kończymy tego gniota, pozdro. Obczajajcie, jaka fajna ciufcia. Elegancka, tu wyczaiłem tak z krzaków. Powiem wam, bo się udawałem w tym kierunku. Tu jeszcze jest taki, taki jakiś pomnik. No nieźle, z blachy to, słuchajcie, zrobili. Nie zezłomowali jeszcze, to jest zacnie. Tak wygląda ta, ta ciufa, elegancja. Ale to jakaś taka chyba ta wąskotorówka, bo wam powiem, no taka nie jest zbyt duży ten parowóz, no bo to parowóz będzie jeszcze stary, nie? Ale fajnie, że tak się, słuchajcie, chwalą, nie? Że chwalą się, że mieli, że mają. No elegancja, to się, kurczę, to się liczy, to się, kurde, szanuje. Powiem wam, kurczę, tak mi się zrobiło, trochę głodny byłem i mówię odnośnie tej kukurydzy, bo już tak mówiłem. Czekajcie. <clears throat> Odnośnie tej kukurydzy, kurczę, bo tak mi się coś zjeść zachciało. A powiem wam, już pewnie mówiłem wam, że w tych knajpkach tutaj fajne mają jedzenie, mają dobre. Wszystko jest fajnie z żarciem, naprawdę jest dobrze. Odnośnie z tą kukurydzą to wam powiem, co tam było. Jedzenie jest fajne, ale powiem wam, czy to jest minus. Też nie powiem, nie powiem, czy to jest minus. To jest może mój minus, że, że się nie pytam, o co chodzi. Nie dociekam, o co chodzi, ale powiem wam, tak jak patrzę na ceny żarcia, gdzie niegdzie to zdarzyło mi się, słuchajcie, usiąść i nie zapytać, co po ile jest, a później, słuchajcie, jecie, lekko wam zaczyna to w gardle siadać, bo sobie myślecie, ciekawe, ile oni was skasują. I wiecie co, nie róbcie tego, co ja robię, bo to jest dramat, to jest dramat. Ale nawet, że widzicie cenowo niekiedy, ile to kosztuje, ale wam powiem, jak przychodzi do rachunku, to ta cena jest zawsze wyższa. Jeszcze mi się nie zdarzyło, słuchajcie, żeby zrobić zamówienie, zobaczyć coś po ile jest i żeby mnie sprzedawca zaskoczył, że ta cena jest niższa.
Ale jeszcze jest to najlepsze, bo akurat dwa razy mi się tak zdarzyło, że miałem hajs tak, no może nie wyliczony, ale no wyliczony do tej kwoty. Słuchaj, no powiem wam tak, przykładowo, wydawało mi się, że coś, za coś zapłacę tam sześćset pięćdziesiąt mi tak wyszło, nie z tej kartki, co oni mają te menu. Idę do rachunku, a on mi mówi osiemset czterdzieści. A ja mówię, no nie, no ostro, ostro. Tu niecałe siedemset, a tu osiemset czterdzieści on mi mówi, a ja mówię, że mam tylko osiemset stów, a on mówi od razu, to nie ma problemu, osiemset jest okej. I to jest takie zastanowienie. Wiadomo, że mnie walną, no na setę mnie walną i co ja powinienem, nóż wyciągnąć z kieszeni? Chyba powinienem się awanturować, ale tak naprawdę nie dojdziecie ładu składu, bo oni dają jakąś sałatkę, jakieś czekadełko, jakiś chlebek, no to naprawdę by musiał być mega Janusz, który by poświęcił te, bo to, po, to doszłoby do takiej przepychanki i takiej jatki. Wiecie, o co chodzi. I by trzeba było poświęcić naprawdę i se spieprzyć nieźle dzień za jakieś tam dziesięć czy piętnaście złotych, no ale może chyba by, by powinno tak być, wiecie, dla zasady. No nieważne, ja po prostu nie mam serca, nie mam serca, a wtedy mam, nie wiem, bitą dupę, czy jak to tam było. Coś, coś w ten deseń tam było. No, to jeżeli jesteście w Turcji i wam się poza, nie mówię, McDonald's czy tam Burger King, jak pójdziecie, no to wiadomo, na tyle ile zamówicie, tyle zapłacicie. Ale w innych tych barach, słuchajcie, gdzie indziej to mi się to wcale nie udało, nie udało. Ale może to ja jestem, słuchajcie, taki zakręcony gapa. Nie wiem. Dajcie znać, jakie wy macie doświadczenia w Turcji. Bo jeżeli też was tak zrolowali, to mi od razu będzie lepiej na duszy. Dobra, do następnego. No, witam was wszystkich, słuchajcie. Ja jestem na takim głównym placu. Tu mamy chyba skupisko w ogóle meczetowych wiernych. No i mamy tu jeden, wie, jeden meczet, idę właśnie go obczaić. Nie wiem, coś telefon mi w ogóle przekłamuje kolorystykę, może dlatego, że już jest tak późno. Jeszcze ta policja władowała się tutaj, słuchaj, ta. No słabo to wygląda, słabo. Powiem wam, no <clears throat> film, <clears throat> film bardzo dużo traci. Jak ta policja tutaj chce mi tu karierę zrobić na odcinku. Godzina jest dwudziesta trzecia, a powiem wam, ten park jest pełen. Chyba tylko ludzi. Oczywiście żenią tą swoją kukurydzę za trzydzieści. Chciałem, słuchajcie, wziąć od jednego tą kukurydzę.
Ale tak podchodzę, słuchajcie, do niego, on na telefonie siedzi, w ogóle nie zainteresowany, ale wiecie, czym on był zainteresowany. Najgorzej miałem wrażenie z daleka, że on grzebie sobie w tyłku. No tak, no nie przysłyszeliście się, że normalnie, centralnie zamieszał tam w rowie, a później dotyka tej kukurydzy. No zdecydowanie powiem wam, jak dla mnie to jest za dużo emocji. Ja nie ten, nie, nie preferuję takiej kukurydzy. Więc jak ktoś nie ma problemów z takimi, wiecie, rzeczami, no to polecam, ale trzeba mieć to na uwadze, że można się tak, słuchajcie, władować troszeczkę. Samochody, policja, nie wiem. Tam jeszcze gdzieś u góry jest, słuchaj, patrzcie, co tam się dzieje. Tam chyba jakaś czarna wdowa lata, ale to nie będziecie widzieć, o co chodzi. Oczywiście z lodami. Akcja. Chciałem sobie kupić, powiem wam, w Burger Kingu shake'a, ale nie było, no to mówię, no to lody, a koleś mówi, nie ma ani lodów, ani shake'ów. Nie wiem, czy to była taka prowokacja, żeby iść i kupić te lody, wiecie, w tych buti, w tych, w tych sklepikach takich, budach, nie wiem, straganach, nie wiem jak to nazwać. Oni fajne takie show ro-, robią z tymi lodami, ale podejrzewam, że to jest też za te show wiadomo, że to się płaci. Kukurydza za trzy dychy, słuchajcie. Baba, widzę, widzę taka już totalnie niemrawa, oni zaraz ją rąbną. Nie, odeszła. Os-, w ostatniej chwili, słuchajcie, w ostatniej chwili z-, udało jej się uciec, oderwać od stoiska. Kobieto, ty dopiero jak się obudzisz rano, to zrozumiesz, jaką ty dobrą decyzję zrobiłaś. Tam mamy ten drugi, słuchaj, ta meczet. Nie wiem, ten jeden jest dosyć daleko, za, z-, powiem wam, za krzakami. Zdecydowanie chyba odbijam od niego, nie będę tam szedł. Ech. Jakieś orły już tam się i sokoły zleciały nad tym. Ale w ogóle kamera nadaje taki kolor dziwny, nie wiem. Czy ten telefon już ze starości tak świruje? Albo od temperatury? Powiem wam, zdecydowanie tamto, tamta pozycja wygląda lepiej. I tam można wejść chyba się troszeczkę pomodlić. Ja nie będę szedł, bo sami mnie znacie, wiecie jak u mnie jest z, z tą wiarą. Nie do końca. Byłem już w jednym meczecie. Niestety, no efektu jakiegoś nie było zaskakującego, więc nie będę właził do następnego. Mam to gdzieś, a jeszcze znowu mnie, słuchajcie, oszukają. Słuchajcie, bo w Turcji jak ktoś był i go nie oszukali, to nie wierzę, że on był w Turcji. To chyba był, nie wiem, w jakimś innym kraju, ale nie w Turcji. Bo będąc w kuchni, każdy, w Turcji każdy musi być <laughs> oszukany.
Nie wiem, nie wiem, wiecie co? Powiem wam, tak sobie spaceruję tutaj po tym, po tym placu deptaku, nie wiem jak to nazwać. Tamte koty czy drą <laughs> w, w, w tym, wiecie, ja tak sobie śmieję się, że koty, ale wiadomo, no dobra, to jest jakaś tam, jakaś tam muzyka, ciemno się zrobili, bo światła przygaszają. Słuchajcie, oni są bardziej wtedy, wiecie, jak chcą jakiś wałek przeprowadzić, to jest zdecydowa- zdecydowanie łatwiej to zrobić. Ale tak sobie właśnie przemyślałem i sobie myślę, my chyba tutaj obcokrajowcy właśnie, przyjeżdżając do Turcji, to jesteśmy takimi owieczkami. I to, to nie to, że komuś się uda. Oni walną, rąbną każdego, no każdego, kurde, przerobią. Nie ma opcji, na czymś was rąbną. Nie ma takiej możliwości, że was nie rąbną. To jest tylko zdecydowanie kwestia czasu. Wy już się pojawiając tu w Turcji, to oni już zarzucają taką, wiecie, taką delikatną tą linę, taką szubieniczkę na was, nie? Takie lasso, o lasso to jest prawidłowe słowo w tym. I tylko, kurde, czekają na ten moment zaciągnięcia. Każdy już te lasso ma na swojej szyi. To jest tylko czekanie na ten moment, wiecie, żeby oni dobrze zaciągnęli. Przecież tu w, w mało co sklepach w ogóle są ceny podane, no bo po co je w ogóle podawać? Jeżeli by były ceny, no to ten klient mógłby się jednak domagać i awanturować. Jeżeli się nie poda cen, no to zdecydowanie łatwiej jest tego klienta rąbnąć, nie? Na ten hajs, wiecie o co chodzi. No tak jest, taka jest Turcja, ale ja też nie chcę nikogo zrażać do Turcji, bo Turcja jest świetnym krajem, żarcie mają przepyszne, ludzie są bardzo mili, nie wiem. No kurde, no jest tylko mały taki, wiecie, minus, że chcą was rąbnąć na każdym kroku, jak się uda, no. Trzeba być czujnym po prostu jak ważka. Jak wam się uda, to wam się udało, albo być stanowczy. Powiem wam tak jak ja, to najlepsza zasada, ja ciągle chodzę bez pieniędzy, a najlepiej nie brać na spacer pieniędzy i karty. Więc jakby was nie robili, jakby was nie chcieli przerobić, to i tak was nie są w stanie, no bo nie macie hajsu, nie mają was na co rąbnąć, nie? Wiadomo, no jakieś kredytu czy pralki na was nie wezmą, nie? No to zrozumiałe. Nie wiem, to są moje takie tureckie, tureckie prze, przemyślenia, ale powiem wam też, że jeżeli chodzi o sprzedaż, sklepy czy no wszystko, żarcie, to oni naprawdę się wzbili na naprawdę wysokie wyżyny i są w tym mega dobrzy. Umią polecić wszystko, wcisnąć. Naprawdę. Jeżeli tylko złapiecie kontakt wzrokowy, to tak jak w Egipcie jest. Idziecie, idziecie i oni chcą coś, wiecie, stoją, chcą coś pchnąć i tylko ten kontakt wzrokowy, chociaż na ułamek sekundy złapiecie, już jesteście potencjalną ofiarą. <laughs> No tak jest. To jest śmieszne, ale tak to działa. To jest jakiś, wiecie, wysoko... To jest wysoko zaawansowany marketing. Ale patrzcie, jak te sklepy, no to słuchaj.
Jak to jest wszystko wyeksponowane, no. Tu wisiory to są miliony ludzi. Ziomek już tu, słuchajcie, minę miał nieciekawą, od razu do wisiora jakiś dywan wciska. Całe, całe aż dziwne, że mnie tutaj, słuchajcie, nie przyczaił ziomek od tego żarcia, że mnie tam nie wepchał. O, już leciał, słuchajcie, uda, udało mi się wywinąć, ale to w ostatniej chwili, bo chyba mnie nie zauważył, aczkolwiek możliwe, że oni też muszą niekiedy załatwiać jakieś potrzeby fizjologiczne i chyba był siku i nie zdążył, słuchajcie, mnie złowić. Ale najlepsze są takie typy, idziecie, tak jak ja teraz sobie idę i podbija do was koleś, no to wiecie, jakby kumpel wasz, nie? I mówi, cześć, co słychać w ogóle, jak u ciebie leci? <laughs> Tak, ja się na ziomka patrzę i mówię, no mało jak gdyby my się nie znamy, nie? Ale jemu to nic nie przeszkadza, bo za chwilę dochodzi, przechodzi do następnej fazy, słuchajcie, urabiania i sprzedawania jakiejś tam oferty, nie? Wcisnięcia po prostu, wiecie, do restauracji, jakieś coś tam, dobre jedzonko i takie tam inne bajery. Wiecie, o co chodzi. Dobra, ja już, słuchajcie, lecę na, na tramwaj. Całe szczęście w, w komunikacji miejskiej nie oszukują. <laughs> Ale mówię, to jest takie moje zabawne akurat podsumowanie w, ty, w tym temacie, ale tak naprawdę no, Turcja jest wspaniałym miastem i kurczę, zapraszam was wszystkich, bo to są naprawdę świetne doznania. Jest rewelacyjne. Dobra, sekcja komentarzy jest wasza. Jak mieliście jakieś w Turcji niemiłe doświadczenia, to się podzielcie. To mi będzie tak lepiej na duszy, że nie tylko mnie przerobili tam, wiecie, ze dwa, trzy razy, <laughs> nie? Na tym wyjeździe. Dobra, pozdrawiam, hej.